Dlaczego czołgi, samoloty, wyrzutnie, armatohaubice Polska kupuje na kredyt? No odpowiedź jest prosta. Tego typu zakupy najczęściej są właśnie realizowane w ten sposób na całym świecie. Bardzo często, może nie najczęściej, i to jest jeden z powodów. Drugi powód jest taki, że my nie posiadamy aż tak dużych środków, żebyśmy sobie mogli pozwolić, żeby dokonywać te zakupy za gotówkę. Tak, te kieszenie, które niektórym wydają się bezdenne, w rzeczywistości takie nie są i te wszystkie nasze zakupy, przepraszam, nie wszystkie. Duża część naszych zakupów, które zostały dokonane i bardzo dobrze, ponieważ byliśmy w bardzo nieprzyjemnym miejscu, ciemnym, nieprzyjemnym miejscu, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo. I świetnie, że zostały zrealizowane. Zostały zrealizowane właśnie dlatego na kredyty i inne tego typu rzeczy, ponieważ my nie posiadamy wystarczająco dużych możliwości, żeby kupować ten sprzęt za gotówkę. I tak oznacza to, że oczywiście te oprocentowania już w nas uderzają. No pamiętajcie, że nie tak jak ktoś napisał na moim głównym kanale, że to były kredyty. Są kredyty niesamowicie nisko oprocentowane. No nie, tak to nie wygląda. I my już spłacamy te procenty. Nie ma darmowych obiadów, jak to ktoś kiedyś powiedział. I my to wszystko, te czołgi, armatohaubice, wyrzutnie, samoloty kupujemy na kredyt, ponieważ nie posiadamy własnych zdolności finansowych, żeby to wszystko kupować za taką przysłowiową gotówkę. Dlaczego kupujemy za granicą, to często Wam właśnie tłumaczyłem, że po prostu te państwa, ponieważ tutaj w przeciwieństwie do nas, inne państwa mocno inwestują w własny przemysł obronny, wspierają go, kredytują, lewarują, lobbują i też pożyczają. Na przykład chcemy kupić czołg w państwie A czy X, to władza tego państwa zrobi wszystko, żebyśmy go kupili i udzieli nam kredytu, ponieważ na tym zarobi, ponieważ ten czołg, te czołgi zostaną tam wyprodukowane, ludzie będą mieć pracę, zostaną zapłacone podatki, kredyt też ma oprocentowanie i dochodzi oczywiście do uzależnienia się od tego państwa, ponieważ my, kupując ten czołg, musimy mieć do niego części, musimy mieć do niego wyposażenie, chcemy go zmodernizować, to musimy oczywiście za to zapłacić i to będzie takie przywiązanie na najbliższe 30-40 lat. No, nie mówiąc o tym, że to państwo X wie, że ten czołg produkowany u nich jest też kupowany u nich. Tak, inne państwa kupują od własnego przemysłu. To normalne na świecie.
A my nawet nie kupujemy od własnego przemysłu i tu ktoś wejdzie teraz w komentarzu i powie, no ale nasz przemysł jest zły. No on należy do państwa, więc to państwo decyduje, jaki jest, więc nie zarzucajmy tego przemysłowi. No i to państwo X doskonale zdaje sobie sprawę, że no ktoś kupuje czołgi, my też kupujemy te czołgi, to cena spadnie. Modernizacja też, cena modernizacji spadnie, cena utrzymania ich w służbie spadnie, ponieważ rozłoży się na nas i na tego, który kupił. A raczej na tego, który kupił, ponieważ tak to wygląda. Dlatego państwa chcą sprzedawać za granicę, dlatego wspierają to no, z całej siły. A my? A my nie. No, czyli po prostu to wszystko wynika z tego, że no, nie stać nas, żeby wyłożyć te setki miliardów tak o, proszę. Niestety nie. I to jest dosyć duży problem dla nas, ponieważ uzależnia to nas od zewnętrznych zakupów, ponieważ my mamy taką barierę, no ale też wynikającą z tego, że są pewne regulacje, jeśli chodzi o to kredytowanie, no należałoby to zmienić, mam nadzieję, że to się zmieni, które powodują, że my na przykład mając do wyboru kupić coś u nas, a kupić coś za granicą, to kupujemy to za granicą, ponieważ ktoś nam na to pożyczy, ponieważ właśnie dostaniemy na to kredyt. I to jest bardzo, bardzo coś niebezpiecznego. Ja nie mam nic do tego kredyty, spoko. Tylko że ten kredyt, jeśli jest na coś wyprodukowanego u nas, to na przykład to coś wyprodukowanego u nas za 100 milionów w rzeczywistości kosztuje na przykład 60 milionów. Ponieważ w tych 100 milionach jest i zysk firmy, która to produkuje, a ta firma w większości na przykład należy do państwa. W tym są ludzie, którzy płacą podatki, ZUS-y i milion innych rzeczy i w rzeczywistości 40, niekiedy więcej, niekiedy mniej, procent tego, co wydajemy na przykład na coś wyprodukowanego u nas, wraca do budżetu. I to jest gigantyczna zaleta, której ludzie nie zauważają. No ale ten kredyt też trzeba spłacić. Ale trzeba o niego zabiegać. Nie jesteśmy państwem, które ma problemy z kredytami. To znaczy mamy problem z kredytami, ale w znaczeniu nie ma problemów, żeby ktoś nam go udzielił. A lepiej myślę, że pożyczyć tam, gdzie chcemy, tak jak chcemy i na coś, co jest u nas wyprodukowane, bo w skali czasu wyjdzie taniej i nie dochodzi do tego uzależnienia. Tego typu zakupy zawsze są uzależnieniem. Jak powtarzam na moim głównym kanale, kupując coś za granicą, my nie mamy możliwości na przykład zmienienia silnika, armaty, łączności tak jak chcemy. A mając coś własnego, robimy co nam się żywnie podoba. Więc dlaczego czołgi, samoloty i ta cała reszta jest kupowana na kredyt? Ponieważ no, Trzeba na to mieć środki. Więc to jest problem i trzeba te środki pożyczyć. Nie mówiąc o tym, że w końcu zacznie w nas uderzać i to oprocentowanie, i to, że taki sprzęt trzeba utrzymać. Tu wielu osobom umyka, wydaje się niektórym, że wydamy 100 miliardów na przykład na czołgi, armatohaubice i wyrzutnie. One przyjadą i przez najbliższe 20 lat one sobie będą jeździć i się nie będą psuć, nie trzeba będzie ich serwisować i ich użycie nie jest drogie. Trzeba je serwisować, trzeba je naprawiać, trzeba je modernizować, trzeba je zatankować, wyszkolić załogi, kupić sprzęt i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I zakup za 100 miliardów, który przeznaczyliśmy tylko na sprzęt, to po 20 latach użytkowania wyjdzie nam, że no, wydaliśmy w rzeczywistości na przykład 250 miliardów, 300 miliardów. Już nie mówię na przykład o AMO do tego wszystkiego, czy całej masie innych rzeczy, na przykład infrastruktury i tak dalej. Kupić to jest początek, a my kupując już musimy na to pożyczać. Był wywiad z człowiekiem, przepraszam, generałem, no ale generał też człowiek, który właśnie zajmował się u nas tymi, z inspektoratu chyba, który właśnie jest odpowiedzialny za utrzymanie tego sprzętu. I tam właśnie było dużo powiedziane, że kupić to jest początek. Później jest, żeby to działało, żeby na przykład mamy 1000 czołgów, ale żeby 900 z nich jeździło, a nie 200, i takie rzeczy się u nas zdarzały, to kosztuje. A to trzeba modernizować, to trzeba... Więc odpowiedź jest prosta. My nie posiadamy odpowiednich środków, żeby wszystko kupować za gotówkę, ponieważ my musimy to wojsko, to wszystko jeszcze utrzymywać. To musi działać i na to raczej myślę, że nie pożyczamy, mam nadzieję. A przez 30 kilka lat robiliśmy bardzo mało, kupowaliśmy tylko to, co musieliśmy. Kończyły się MiGi-29 i Su-22, zamówiliśmy F-35. Okazało się, że te 72 za kilka lat już no, będą problemy z silnikami, z wszystkim. Zamówiliśmy Abramsy. I tak właśnie to wyglądało. Wiedzieliśmy, że chcemy 600 armatohaubic samobieżnych, że musimy je mieć. Zamawialiśmy je w taki sposób, że w 6 lat kupiliśmy ich 80. No to policzcie sobie, jak długo trwałoby, żebyśmy wypełnili te potrzeby na 600 armatohaubic samobieżnych.
Obudziliśmy się i okazało się, że sprzęt jest drogi. Okazało się, że wszyscy podnoszą ceny jak... No bardzo podnoszą. I tutaj niektórzy są zaskoczeni, że no coś potrafi dzisiaj kosztować tyle, no 100 milionów. A kiedyś to kosztowało 60. No ale to było kiedyś, 5 lat temu. Teraz ceny poszły <laughs> niektórych rzeczy kilkukrotnie do góry, innych o 20, 50, 100% do góry. Niestety. Więc obudziliśmy się, chcemy kupić, a w budżecie aż tyle środków nie ma, ponieważ ten budżet jeszcze musi pomieścić, musi wystarczyć na wiele innych rzeczy. Więc pożyczamy. I znajomy mi powiedział, no ale kredyt, ale zostaną nam czołgi. I jak coś, to ich użyjemy przeciwko tym, którzy dali ten kredyt, dlatego trzeba kupować u sąsiadów, bo jak coś, to tymi czołgami ich przekonamy, żeby tego kredytu nie było. No powiedziałem, Karolku, obudź się i do przedszkola. Chociaż chłop ma 40 lat. No tak to nie wygląda. No dobra, wiecie o co chodzi. No, budżet nie jest bezdenny. No, żeby coś kupić, trzeba mieć kasę, a tutaj jest tak dużo potrzeb, że no niestety potrzeby są tak gigantyczne, że no, tak to wygląda. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję za wszelkie formy wsparcia. Ocenianie, komentowanie, polecanie, wspieranie za pomocą na przykład symbolicznej kawy. Zachęcam i bardzo dziękuję. No cóż, bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.